Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe i cześć wszystkim. Jak co dzień mam dla Was świeżutkie informacje na temat najnowszych ofert Waszych ulubionych sklepów. Biedronka nie zawodzi i przygotowała dla nas bogaty wybór produktów w wyjątkowych cenach, które zadowolą prawie każdego. Sklepy Biedronka oferują szeroką gamę produktów, od artykułów spożywczych poprzez artykuły gospodarstwa domowego, aż po specjalne oferty sezonowe. Wszystko to w atrakcyjnych cenach, które sprawią, że Wasze zakupy będą jeszcze bardziej udane. Tak więc nie przegapcie okazji, aby zaopatrzyć się w potrzebne artykuły i skorzystać z wyjątkowych promocji. Biedronka stawia na różnorodność i jakość, dzięki czemu każdy znajdzie coś dla siebie. Szczególnie warto zwrócić uwagę na limitowane oferty, które są dostępne tylko przez krótki czas. Dla jeszcze większej oszczędności i wygody polecam Wam kartę Moja Biedronka oraz aplikację mobilną Biedronki. Dzięki nim możecie skorzystać z dodatkowych rabatów i otrzymać ekskluzywne oferty. Jeżeli jeszcze nie macie karty lub aplikacji, teraz jest idealny moment, aby je założyć i cieszyć się dodatkowymi korzyściami. Tak więc Biedronka to miejsce, gdzie zakupy stają się przyjemnością. Pamiętajcie, że najnowsze oferty są dostępne we wszystkich sklepach Biedronki. Zapraszam Was serdecznie do odwiedzenia Biedronki i skorzystania z tych wspaniałych ofert. Napiszcie w komentarzach, co najbardziej podoba Wam się w tej ofercie i nie zapomnijcie subskrybować mojego kanału, aby być zawsze na bieżąco z najnowszymi promocjami. Życzę Wam miłego dnia i udanych zakupów.
Dzień zaczyna się zwyczajnie, bez pośpiechu, bez złych myśli. Znajomy krok, ta sama droga, tu wszystko ma swój rytm. Między regałami cisza mówi, że nie trzeba wcale więcej. W prostych wyborach dnia codziennego jest spokój i sens. Nie szukamy wielkich słów, Wystarczy chwila tu, w Biedronce codziennie po swoje, tak jak lubimy, bez zbędnych spraw. Zwykłe zakupy, zwykły dzień, a wszystko jakoś lepiej gra. Małe chwile, znany smak, spokojny rytm na każdy czas. Tu codzienność ma swój dom i dobrze jest wracać znów. Koszyk powoli się wypełnia, myśli płyną gdzieś obok, bez liczenia minut i godzin, bez patrzenia wstecz. To nie są rzeczy nadzwyczajne, ale dobrze znane chwile, które składają się na dzień taki zwykły, a jednak ważny. Każdy krok ma sens, gdy dzień układa się sam. W Biedronce codziennie po swoje, tak jak lubimy, bez zbędnych spraw. Zwykłe zakupy, zwykły dzień, a wszystko jakoś lepiej gra. Małe chwile, znany rytm, spokojny wybór, prosty plan. Tu codzienność ma swój dom i łatwiej złapać balans dnia. Nie trzeba się spieszyć, nie trzeba gonić nic. Jutro przyjdzie samo, a dziś wystarczy być. W Biedronce codziennie po swoje, bez hałasu, bez wielkich słów. To miejsce, gdzie dzień zwalnia krok i daje chwilę luzu znów. Zwykłe sprawy, prosty czas, a w nich więcej niż się zdaje. Bo codzienność właśnie tu najlepiej się odnajduje. Wpadam tu na chwilę, miał być tylko chleb. Koszyk sam się zapełnia, jakby znał mnie lepiej niż ja sam.
Przy kasie długa kolejka, wszyscy mają ten sam plan. Słyszę w tle ten cichy hit i jakoś mniej mi spieszno tam. Zakupy w Biedronce, znowu tracę czas. Biorę więcej niż na liście miałem raz. Między półką z kawą, a działem z ciastem też. Łapię drobne szczęście, nawet kiedy pada deszcz. Zakupy w Biedronce, powolny mały trans. Ktoś się śmieje, ktoś się spieszy, ja mam taniec szans. Wśród promocji cen i setek małych spraw czuję, że dziś życie jakiś lżejszy smak mi da. Pani z działu pyta, czy spróbuję nowy smak. Biorę, choć nie wiem po co, bo to może przyda się znak. Ktoś przede mną liczy grosze, ktoś za mną klika w tel. A ja w rytmie sklepowych kroków robię swój spokojny melanż. Zakupy w Biedronce, znowu tracę czas. Biorę więcej niż na liście miałem raz. Między półką z kawą, a działem z ciastem też. Łapię drobne szczęście, nawet kiedy pada deszcz. Zakupy w Biedronce, powolny mały trans. Ktoś się śmieje, ktoś się spieszy, ja mam taniec szans. Wśród promocji cen i setek małych spraw czuję, że dziś życie jakiś lżejszy smak mi da. Poranek budzi miasto, dzień zaczyna biec. Kawa stygnie na blacie, ja już wiem, co chcę. Kilka spraw, kilka myśli, zwykły plan. Codzienne drogi prowadzą tam, gdzie sens mam ja. W tych małych wyborach jest więcej niż myślisz. Zwyczajny dzień potrafi błyszczeć. Zakupy jak rytm, co prowadzi mnie. Między półkami odnajduję dzień. Proste chwile, zwykły czas, a jednak właśnie tu odnajduję nas. Światła nad alejką, kroki w jednym tempie, znane smaki wracają jak dobre wspomnienie. Owoc w dłoni, zapach.
Chleba w tle. I już wiem, że to wystarczy, by uśmiechnąć się. Nie trzeba wielkich słów, ani wielkich planów. Wystarczy to, co znane nam. Zakupy jak rytm, co prowadzi mnie. Między półkami odnajduję dzień. Proste chwile, zwykły czas, a jednak właśnie tu odnajduję nas. I gdy wieczór zwalnia krok, zostaje spokój, zostaje dom. W torbie więcej niż sam smak. Codzienność, która sens ma tak. Zakupy jak rytm, co prowadzi mnie. Każdy dzień ma swój prosty sens. Małe rzeczy, wielki plan. W nich życie płynie tu i tam.